Mamy za sobą przymrozki i mrozy. No, współczuję wszystkim, dlatego że ja przeżyłam to w tamtym sezonie. W tym sezonie troszeczkę mnie tak musnęło, nie było tak źle. No i jeszcze, jeszcze ponoć nie powiedziały te przymrozki ostatniego słowa, oby się wszyscy mylili w tej kwestii. Dzisiaj chcę Wam pokazać moje konstrukcje na ogórki. To już będzie mój trzeci rok z taką konstrukcją. E, <laughs> powiem Wam, że to jest niesamowite, naprawdę niesamowite. Tutaj mam na dole taką podwyższoną grządkę na szerokość około czterdzieści centymetrów. Ja sobie co roku tutaj wymieniam ziemię, daję obornik taki przekompostowany, kompost. No i jeżeli trzeba, to jeszcze jakąś gnojówkę z pokrzywy sobie później dodam, ale tak na dzień dobry to, to w zupełności wystarczy. Nie wyobrażam sobie w ogóle teraz uprawy na płasko ogórków, tylko właśnie żeby się pieły. Tu są siatki takie, jakie mi zostały z jakichś płotów, ogrodzeń i to się super sprawdza, naprawdę one rosną bardzo wysoko i na ten dach tam sobie wchodzą, łatwo się zbiera. Tutaj druga część, tu jest około dziesięć metrów. Też mam płot zrobiony na prawie metr osiemdziesiąt, metr pięćdziesiąt, bo tam później jest przęseł takich e, zrobiony. I tutaj sobie na jesień zrobiłam super ziemię z obornikiem, więc tu też będą ogórasy. No w tym roku szaleję, ale powiem Wam, że mam dużo chętnych na moje ogórki. Jeżeli rok pozwoli, nie przyjdą burze, gradobicia i nie wiadomo co jeszcze, bo teraz to naprawdę nie wiadomo czego się spodziewać um, przez pogodę. Dlatego jeżeli się uda, no to mam nadzieję, że plon zaskoczy. W tamtym roku tu miałam mega ogórki, ale to był pierwszy sezon w tym miejscu, bo kupiłam sobie tą drugą działkę. I tu sadziłam w ogóle w takiej byle jakiej ziemi, a i tak było super. I ostatnie <laughs> miejsce na ogórki to jest wzdłuż szklarni. Ta sama zasada. Po sznurkach, po siatce. No nic dodać, nic ująć. No nie wyobrażam sobie inaczej. W tym sezonie też bym chciała jeszcze mm, po płocie mieć dynię i wierzę, że mi się uda zmontować tą konstrukcję pod dynię. Dzisiaj sobie posadziłam już po tych przymrozkach u mnie, bo ja tutaj na zachodzie Polski mam super nagrzaną ziemię. Posadziłam sobie parę pomidorów, papryk. Tutaj już właściwie od dwóch tygodni są rozsady dyń, cukinii, jakichś kwiatów, lilii, fasoli szparagowej. No tutaj dużo, dużo mam rozsad. Jak były mrozy, to ja je przykrywałam jeszcze włókniną dodatkowo, więc pewnie przez to się trzymają. I mówię, tu była nagrzana ziemia, tu są też podwyższone grządki, więc od nich jest dużo, dużo cieplej niż jakby był y, grunt.
Powiem Wam, nie wiem, nie wzeszła mi w ogóle, bo chcę mieć tylko fasolę pnącą, też ze względu na miejsce, że po prostu i łatwiej się zbiera i dłużej plonuje. Wzeszła mi tylko fioletowa, nie wzeszła mi ani żółta, ani zielona, więc dzisiaj dosiewałam inną pnącą. Wierzmy, że wzejdzie. Tu sałaty rzymskie, słodziutkie, pyszne, tu kolejne pomidory i tam kolejne rozsady. Więc tak na razie wygląda jeden tunel foliowy. Zaraz przejdziemy do drugiego tunelu foliowego. Tam jest jeszcze totalny bigos, dopiero będę go ogarniać i to wszystko już krzyczy no czasowo, tak, żeby <laughs> sobie ogarnąć. Tu też jest super ziemia, jesienią dałam obornik i tu jest fajnie. W tym drugim będę bazować na troszkę innej zasadzie sadzenia. Będę robić dołki i do dołków wsypywać dobrą ziemię. Inaczej tego nie zorganizuję w tym sezonie. Tutaj resztę jakiś rozsad, seler mizerny w tym sezonie, mizerny, no ale zobaczymy, co z niego będzie. Choćby nać <laughs> powinna być. I posadziłam sobie do wiaderek paprykę. Super się sprawdza, najlepiej mi rośnie właśnie w wiaderkach i one sobie tu będą w tunelu stały, dopóki tam za tydzień, dwa nie wysadzę resztę pomidorów. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, jak szykować taką ziemię do pojemników, żeby super rosły papryki i coś się o tym dowiedzieć, piszcie w komentarzach, czy w ogóle Was to interesuje, a na pewno zrobię filmik. Pozdrawiam Wam serdecznie, no i życzę sobie, Wam, ale przede wszystkim tam wszystkim na północy, na wschodzie, żeby już te mrozy odpuściły, żebyśmy już mogli spokojnie cieszyć się ciepłem. Pa, pa.